Witam wszystkich. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Znajdujemy się w kaplicy szpitalnej przy ulicy Arkońskiej i no, cieszę się, że tutaj ta msza święta inauguracyjna nastąpiła, nie wiedząc, że, że na oddziale neurologii leży pacjent, który okazuje się być biskupem z, z Ukrainy. A wiemy teraz czasy, czasy już wiemy, co tam się dzieje na Ukrainie i ksiądz biskup, nie wiedząc, że jest biskupem, mówi, kto ksiądz przewodniczy. Więc przewodniczył, ja czytanie odczytałem, homilia była, tu Duch Święty nam przemawiał do, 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 tutaj nam, do nas. I, I oczywiście nagrywający jest kapłan, przyjaciel księdza biskupa. Także bardzo dziękuję i bardzo bym chciał prosić o błogosławieństwo, bo tu naprawdę ta opatrzność Boża czuwa, zmobilizowała kapelana, aby ta kaplica zaczęła już funkcjonować w pełni.
Tak jest. Bardzo dziękuję księdzu kapelanowi, że myśmy zapoznali się i wczoraj przypadkowo widać, Pan Jezus tak chciał. Przyniósł Pana Jezusa tutaj to wszystko, że tutaj to wszystko udało się dzisiaj odprawić mszę świętą. Ja jestem bardzo Bogu wdzięczny za to i cieszę się wszystko, jak Bóg błogosławi, żeby ta kaplica zawsze była pełna ludzi, i żeby ludzie otrzymali tutaj zdrowie i wychodzili z Bożym błogosławieństwem tutaj i żeby te Bóg błogosławił księdzu kapelanowi tutaj z, w tej posłudze tym ludziom. Pan z wami.
I z
Z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
duchem Twoim,
teraz i na wieki, który
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i
Niech was
stworzył niebo i ziemię.
ziemię.
błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Niech pokój będzie w sercach naszych i w Ukrainie, i w Polsce, i w całym świecie.
Tak, tak, niech, niech, jak powiedział prezydent, niech pokój będzie na Ukrainie i niech żyje Polska.